Ten przepis na rybę jest bardzo szybki i prosty. Jednak cały sekret polega na tym, aby odpowiednio dobrać przyprawy, aby ryba była bardzo smaczna i aromatyczna. Na początku filety należy przekroić na mniejsze części. Ja mam tutaj rybę isę, ale możecie użyć dowolnej, na przykład dorsza. Do miseczki dodaję jedną łyżkę czosnku granulowanego, niecałą łyżkę soli, jedną łyżkę oregano, jedną łyżkę tymianku, pół łyżki pieprzu cayenne. Doprawiam czarnym pieprzem. Daję jedną łyżeczkę słodkiej papryki i wszystkie przyprawy dokładnie mieszam. Następnie przygotowaną mieszanką posypuję filety i delikatnie wklepuję przyprawy z obu stron. Na patelni roztopiłam masło, wkładam rybę i smażę na średnim ogniu po kilka minut z dwóch stron. I gotowe! Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.